Szacunek należny przeciętnemu obywatelowi. Pogarda oświeconej elity wobec narodu, a kwestia ruiny państwa. Etyczny uniwersalizm chrześcijaństwa i Konfucjusza. Oto streszczenie dzisiejszego odcinka. Przeciętny człowiek, który pełni dobrze swoje obowiązki, jest podstawą ładu społecznego i moralnego według myśli Konfucjusza i chrześcijaństwa. Pogarda elity wobec zwykłych ludzi jest przyczyną upadku państwa i należy się tego bardzo wystrzegać. Taka elita bowiem implicite nie uznaje pojęcia obowiązku wobec ogółu i łatwo dopuszcza się różnych niegodziwości. Upadek starożytnego Rzymu i Rzeczypospolitej obojga narodów posłużą nam za przykład. Dobrze, zacznijmy więc kolejny odcinek z cyklu Jak uzasadnić zdrowy rozsądek i moralność filozofią klasyczną. Operujemy takimi słowami jak obowiązek, porządek społeczny, cnota publiczna i tak dalej. By wymienić przykłady, co to jest obowiązek, możemy wskazać jakieś dobra, których każdy używa i potrzebuje do dobrego życia. Na przykład żywność, opał, mieszkanie, prąd, ścieki, poczta, bezpieczne ulice, jakieś naprawy i konserwacja, różne służby, które leczą, gaszą pożary, pilnują granic, podatki, które są płacone na usługi publiczne i tak dalej. Nad dostarczaniem tego wszystkiego pracuje większość Polaków i często są to prace niezbyt dobrze płatne, wyczerpujące, no i bez jakiejś tam wielkiej perspektywy awansu. Jednak fakt, że właśnie robione są dobrze, wynika często z poczucia obowiązku i potrzeby służenia ogółowi, swojej rodzinie, ale też państwu i społeczeństwu. Innym kluczowym obowiązkiem jest wychowanie potomstwa w trwałej, normalnej rodzinie. Bez tego także społeczeństwo nie będzie działać dobrze i system emerytur i rent i tak dalej może się zawalić. To także wielu przeciętnych ludzi robi, często ponosząc istotne poświęcenia z tego tytułu. Wynika zatem, że normalny człowiek, który robi to wszystko i żyje porządnie, rozumie pojęcie obowiązku i ładu społecznego bardzo dobrze, bo to jest jego stały, codziennie praktykowany element życia, przez który on dźwiga niejako ten ład społeczny na barkach. Elita rządząca może z tym faktem zrobić dwie rzeczy. Albo może uznać, że ład moralny opiera się na uniwersalnym sumieniu, które ma każdy człowiek, no i niziny społeczne mają go szczególnie w obfitości. To jest założenie chrześcijaństwa i Konfucjusza. Ostatni będą pierwszymi wedle Ewangelii, bo wielkość w niebie to wielkość cnoty, większej u tych, którzy znosili dobrze większe trudy i ponosili większe ofiary. U Konfucjusza cnota młócących wieśniaków jest tak samo cenna jak cnota pierwszego ministra, a jego najsłynniejszy kontynuator Mengzi pisał, że to lud jest najważniejszym fundamentem państwa.
Albo też elita może założyć przeciwnie, że to tylko elita zna prawdziwe dobro moralne, a cała reszta to albo jakiś tam motłoch, albo kieruje się bardziej niskimi albo mylnymi instynktami. Już to założenie jest w istocie czymś niecnym, gdyż ci, którzy najobficiej korzystają z ładu społecznego i jego dóbr, pogardzają tymi, którzy najwięcej do tego ładu kontrybuują. I stąd będą się zaraz brać różne nie, inne niegodziwości, gdyż y, przestaje być istotne pojęcie obowiązku elity wobec y, ogółu społeczeństwa. Chińskie państwo, ukształtowane w dużej części przez konfucjanizm, nie było wolne od instytucjonalnej niegodziwości albo też niszczycielskich wojen, takich jak rebelia An Lushana albo powstanie Taipingów. System był również dość sztywną i odporną na reformy hierarchią. Konfucjanizm jednak, będąc jedynie negocjowalną filozofią społeczno-etyczną, a nie jakimś credo religijnym, uczynił wiele dobrego w sensie moralnym. Najbiedniejszy mieszkaniec tego państwa wiedział, że jest pełnoprawnym uczestnikiem moralnego ładu, będąc co prawda na dole hierarchii. Największy minister zarazem musiał uznawać, że ta sama harmonia, która daje mu mandat władzy, narzuca też wymagania, jak powinien postępować, by nie tylko być dobrym ministrem, ale dawać widzialne świadectwo, że rząd panuje dla dobra ogółu. W Europie pogarda elit wobec nizin odgrywa kluczową rolę w historycznych przełomach i pozostaje istotna po dziś dzień, szczególnie wobec utraty znaczenia przez chrześcijaństwo. Śródziemnomorską starożytność ukształtował w dużej części Platon, Homer i różni ich ideowi sojusznicy. Do tej pory Platon wychwalany bywa jako najwybitniejszy filozof europejski. Ma w oczach normalnego człowieka jednak bardzo duże wady w porównaniu z Konfucjuszem. Oto co Platon głosił. Cnota to przede wszystkim aspekty sportowo-wojowniczo-ascetyczne, które pomagają starożytnej elicie panującej zachować swoje rządy. Nie jak cnota oparta na dobroczynności i prawości u Konfucjusza. Po drugie, Platon twierdził, że tylko elita ma rozwinięty zmysł moralny, podczas gdy pospólstwo kieruje się niskimi zwierzęcymi instynktami. Tego rodzaju mentalność jest nie tylko pogardliwa, ale doprowadziła do ruiny Imperium Rzymskie, gdyż jego schyłek zdominowała brutalna walka o władzę, przekupstwo, handlowanie urzędem cesarskim i morderstwa, a do tego bezwzględne łupienie reszty społeczeństwa. Święty Augustyn, żyjąc wtedy, zauważył trzeźwo, że jest to logiczny efekt tak zwanych rzymskich cnót, ukierunkowanych właśnie na bojową sprawność i podbój innych narodów.
Tą samą miarę można przyłożyć także do wcześniejszego imperium Aleksandra i podziału go na walczące ze sobą prowincje po jego śmierci. Mentalność rzymska była od tego czasu klątwą pokoleniową Europy. Kilka dużych państw widziało siebie jako następców Imperium Rzymskiego, a wielu inspirowało się nim bardziej pośrednio. Historia często niejako się rymowała, gdyż takie metafizyczne rozgrzeszanie militarnej oligarchii i pogardy i ucisku wobec populacji kończyło się często właśnie stagnacją i upadkiem. Nie będę tego szerzej streszczać, ale skupię się na rozwoju Polski. Rzeczpospolita Obojga Narodów także poszła w ślady Rzymu, w złym sensie tego słowa. Państwo było rządzone przez polską, rusińską i litewską szlachtę, która w pewnym momencie wyzbyła się poczucia obowiązku wobec ogółu społeczeństwa i zaczęła traktować państwo jako udzielną własność, nie zaś zbiorowość, której członkowie mają jak-, jakieś prawa. To oznacza w istocie też sarmatyzm, wywodzenie swojego rodowodu od Sarmatów, czy też od starożytnego Rzymu, tak by uzasadnić sobie, my jesteśmy ci lepsi, państwo jest naszą własnością. Osiemnastowieczny koniec tej historii jest znany. Wyzysk, stagnacja, wewnętrzne wojny, potem korupcja i zdrada. No i wreszcie upadek, zabory. Skoro i tak rosyjski ambasador decydował prawie o wszystkim, rozdzielając łapówki, to państwo stawało się fasadą i sprzedajna oligarchia pośrednicząca przestała być w pewnym momencie komukolwiek potrzebna. Ciekawe jest to, co się dzieje po tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Wyrzucona na śmietnik historii elita stara się odzyskać państwo, ale potrzebuje nawet bardziej afirmacji, że oni są jednak ci dobrzy, im się stała krzywda. Oni wiedzą lepiej i dlatego powinni być elitą. Podobny naturalny zmysł racjonalizacji do tego, który Konfucjusz wykorzystuje, by każdy urzędnik postępował w sposób godny swojego urzędu, tutaj uaktywnia się z opóźnieniem, gdy przywileje zostały stracone, a klęska i ruina jest aż nadto oczywista. Polska szlachta idzie więc na służbę do Napoleona. Bije się dla niego w całej Europie, nie będąc jednak w stanie z nim negocjować ani stawiać mu warunków. Gdy Napoleon tworzy państewko zwane Księstwem Warszawskim, jego ludzie nim rządzą, wyciągając z niego jak największe środki na kampanie wojenne. Dlaczego? Bo to szlachta polska potrzebuje Napoleona, a nie Napoleon szlachtę. Nie mogą walczyć z kimkolwiek przeciw komukolwiek o własne państwo, ale oddają się na służbę w zamian za to, by mieć bilet w pierwszym rzędzie w nowym porządku świata, który ich rozgrzeszy. Nawet jeśli oznacza to niegodziwe napadnięcie na inny katolicki kraj, jak Hiszpania czy Włochy, gdzie, nawiasem mówiąc, napoleońska okupacja uchodzi za archetyp dziczy i bandyterki.
Podobne motywy, podobne klęski przewijają się w historii Polski jeszcze później i także w czasach nowoczesnych. I ważne jest, że u podstaw leży odrzucenie społecznego obowiązku przez elitę rządzącą, czego najpewniejszym papierkiem lakmusowym jest pogarda wobec ludu. Jest to bardzo charakterystyczna pogarda. Jeśli widzisz kogoś, kto sugeruje, że pracujący lud nie wie, co jest dla niego dobre, albo co to jest ład moralny, albo że przeciętny ludzie jest to motłoch, to trzymaj się od kogoś takiego z daleka, bo nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo się źle to może skończyć. Wybieraj sobie rządzących wedle zasady przeciwnej. Tych, którzy uznają, że mają obowiązki wobec ludzi i okazują ludziom szacunek za to, że oni pełnią swoje. Pod takim wyborem podpisałby się zarówno Konfucjusz, jak i wierzący chrześcijanie w każdym wieku.